Zadanie trzecie. Paweł przeczytał książkę liczącą siedemset dwadzieścia stron, przy czym każdego dnia czytał taką samą liczbę stron. Gdyby czytał każdego dnia o osiem stron więcej, to przeczytałby tę książkę o piętnaście dni wcześniej. Ile dni czytał tę książkę? Zaczynamy od ustalenia niewiadomych. Co to będzie nasz x? X związany z prędkością, tak sobie to ustaliliśmy na początku, będzie to ilość stron czytana w ciągu dnia, czyli strony na dni, tak można sobie powiedzieć, jako prędkość. Ja tu napiszę ilość stron czytanych dziennie. Natomiast y to oczywiście ilość dni. I teraz zaczynamy budować układ równań. Nie śpieszymy się z rozwiązywaniem. Dokładnie analizujemy zadanie. Mianowicie zadanie jest podzielone na dwie części. Pierwsza część to, to pierwsze zdanie, że zaplanował sobie przeczytać tą książkę siedemset dwadzieścia stron. Natomiast druga część to jest co by było gdyby. Tamto zostawiamy na razie na potem. Pierwsze równanie. Zaplanował sobie, że będzie czytał x stron dziennie, to będzie trwało y dni i wtedy przeczyta siedemset dwadzieścia stron. Mamy pierwsze równanie wyjściowe, teraz czas na równanie drugie, czyli sytuacja co by było gdyby. W treści zadania mamy, gdyby czytał każdego dnia o osiem stron więcej. Czytał x, osiem więcej, no to jest x plus osiem. To przeczytałby książkę o piętnaście dni wcześniej. Przeczytał ją w y dni, a w takiej sytuacji nowej byłoby to o piętnaście dni wcześniej, czyli y minus piętnaście. Oczywiście książka jest dalej ta sama, a więc równa się siedemset dwadzieścia. Mamy układ równań. Jeżeli poprawnie ułożony, a jest poprawnie, to możemy przejść do rozwiązania oczywiście. Tradycyjnie z pierwszego równania wyznaczam y i wstawiam do drugiego równania. Już po wstawieniu widzę, że mam równanie z jedną niewiadomą, zatem posuwamy się naprzód dosyć szybko. Teraz to sobie wszystko wymnażamy. X razy siedemset dwadzieścia na x to siedemset dwadzieścia. X razy minus piętnaście minus piętnaście x plus osiem razy siedemset dwadzieścia przez x, no to będzie tutaj sporo, pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt i osiem razy minus piętnaście to będzie minus sto dwadzieścia i równa się siedemset dwadzieścia.
Zauważamy, że tutaj następuje redukcja tych siedemset dwadzieścia tej liczby. I co teraz? Yy, pomnożę sobie przez x najpierw. Otrzymam minus piętnaście x kwadrat plus pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt minus sto dwadzieścia x równa się zero. I zauważamy również, że mogę podzielić to na piętnaście. Od razu uporządkuję ten układ. Będę miał x kwadrat plus osiem x. Mm-hmm. No tutaj minusy zmienią się na plusy i minus pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt na piętnaście to będzie trzysta osiemdziesiąt cztery. Otrzymujemy równanko kwadratowe, zatem policzymy sobie deltę. Nasza delta wynosi tysiąc sześćset, pierwiastek z delty to czterdzieści i tutaj się przeniosę z liczeniem miejsc zerowych. X jeden minus osiem minus czterdzieści na dwa mniejsze od zera, nie muszę nawet dalej tego liczyć. X dwa minus osiem plus czterdzieści na dwa, co mi daje szesnaście. Zobaczmy, o co pytali w zadaniu. W zadaniu pytali, ile dni czytał tę książkę, a więc nasz x to jest szesnaście. Co to jest x? X to ilość stron czytanych dziennie, a pytają nas o ilość dni, czyli o y. Y to siedemset dwadzieścia na x, czyli siedemset dwadzieścia na szesnaście, co nam daje czterdzieści pięć. Zatem odpowiedź, ile dni czytał tę książkę? Paweł czytał książkę przez czterdzieści pięć dni. Dziękuję.